Oto historia, która wstrząsnęła całą Polską i poruszyła serca milionów. Katarzyna Stoparczyk, dziennikarka, którą widzowie znali z delikatnego głosu, z mądrych rozmów, z umiejętności zadawania pytań w sposób pełen empatii i wrażliwości, nagle zniknęła z życia publicznego. Wiadomość o jej śmierci rozlała się po kraju jak fala, której nikt się nie spodziewał. Media przepełnione były zdjęciami, wspomnieniami i komentarzami osób, które miały zaszczyt ją znać, ale prawdziwy obraz żałoby zobaczyć można było dopiero podczas jej pogrzebu. Ten dzień nie był zwykłym pożegnaniem, ale momentem, w którym Polska zatrzymała się w ciszy i bólu, by oddać hołd osobie wyjątkowej. Na ulicach prowadzących do miejsca uroczystości pojawiły się tłumy. Ludzie przybywali z różnych stron kraju, wielu z nich nie znało Katarzyny osobiście, ale wszyscy czuli, jakby odchodził ktoś bardzo bliski. To niezwykłe zjawisko, kiedy dziennikarka, której głos docierał do naszych domów przez radio i telewizję, staje się częścią codzienności milionów, a potem jej nagłe odejście wywołuje pustkę trudną do opisania. Jej audycje były dla wielu nie tylko źródłem wiedzy, ale także wsparciem emocjonalnym. Teraz wśród ludzi pojawiło się pytanie, jak poradzić sobie z ciszą, która po niej pozostała. Pogrzeb Katarzyny Stoparczyk stał się wydarzeniem społecznym, które przekroczyło granice medialnych relacji. Kamery próbowały uchwycić każdy detal, ale najwięcej mówiły obrazy twarzy uczestników, przygnębione spojrzenia, łzy, dłonie złożone w geście pożegnania. Obecni byli zarówno znani dziennikarze, artyści, jak i zwykli obywatele. Każdy przyniósł ze sobą własne wspomnienia i własne uczucie straty. Ta mieszanka prywatnego bólu i publicznego żalu stworzyła atmosferę, która mocno zapisała się w pamięci uczestników. Już od pierwszych chwil uroczystości dało się wyczuć, że nie jest to tylko symboliczne pożegnanie. To było potwierdzenie, że życie i działalność Katarzyny miały głęboki sens, że jej praca była czymś więcej niż dziennikarstwem. Ludzie mówili o niej jako o kimś, kto potrafił zadawać pytania nie po to, by szukać sensacji, ale by naprawdę zrozumieć drugiego człowieka. Właśnie dlatego jej odejście boli tak mocno, bo trudno znaleźć kogoś, kto w tak autentyczny sposób łączył profesjonalizm z ciepłem i człowieczeństwem. To wprowadzenie do tej historii ma na celu przybliżyć nie tylko przebieg samego pogrzebu, ale również fenomen społecznego smutku, który pokazał, jak wielki wpływ miała Katarzyna Stoparczyk na polskie życie publiczne.
Jej śmierć stała się lustrem, w którym Polacy zobaczyli, jak bardzo potrzebują takich głosów i jak trudno będzie wypełnić pustkę, która po niej pozostała. Katarzyna Stoparczyk jeszcze kilka dni przed tragedią wydawała się być pełna życia i energii. Jej znajomi wspominają, że w ostatnich rozmowach brzmiała spokojnie, jakby przygotowywała się do czegoś ważnego, ale nikt nie przypuszczał, że będą to ostatnie chwile spędzone w jej obecności. Rano w dniu, który miał przejść do historii jako dzień szoku, wstała jak zwykle wcześnie, otworzyła okno, aby wpuścić powiew świeżego powietrza i przygotowała się do codziennych obowiązków. Dziennikarka znana była z tego, że każdy szczegół swojego życia traktowała z należytą starannością, a jej rytuały dnia codziennego miały w sobie coś niemal rytualnego. Z kubkiem gorącej kawy w dłoni przeglądała notatki, planowała kolejne audycje i myślała o ludziach, z którymi jeszcze chciała porozmawiać. W rodzinie panowała zwyczajna, spokojna atmosfera. Najbliżsi nie mieli pojęcia, że dzień ten na zawsze zostanie wyryty w ich pamięci jako początek długiego czasu żałoby. Rozmawiali z nią o sprawach codziennych, o drobnych rzeczach, które zazwyczaj wypełniają poranki, zakupy, spotkania, drobne plany na weekend. Nic nie zapowiadało, że za kilka godzin ich świat legnie w gruzach. W oczach Katarzyny widać było zmęczenie, ale także determinację, by mimo wszystko kontynuować swoją misję zawodową. Dla niej rozmowa z drugim człowiekiem, wysłuchanie jego historii była nie tylko pracą, ale czymś w rodzaju powołania. Ostatni telefon, który wykonała przed dramatem, skierowany był do przyjaciółki. Rozmawiały o sprawach błahych, o książce, którą chciała przeczytać, o programie, który miała w planach nagrać. Ton jej głosu był spokojny, ciepły i pełen tego charakterystycznego dla niej uśmiechu, który można było usłyszeć nawet bez patrzenia w jej oczy. Przyjaciółka do dziś wspomina, że nic w tej rozmowie nie wskazywało na nadchodzącą tragedię. Wspomnienie to powraca jak echo i staje się źródłem jeszcze większego bólu, bo rodzi pytanie, czy można było coś zauważyć, coś przeczuć? Tuż przed tym, jak wiadomość o jej śmierci wstrząsnęła rodziną, w domu panował spokój. Najbliżsi zajmowali się swoimi sprawami, dzieci rozmawiały o szkole, a partner Katarzyny przeglądał gazetę. Nic nie wskazywało na to, że życie w tej chwili zostanie przecięte przez wydarzenie, którego nikt nie mógł przewidzieć. Gdy informacja dotarła do rodziny, początkowo nikt nie chciał w nią uwierzyć. Wydawało się to absurdem, żartem losu, czymś, co nie mogło się wydarzyć naprawdę.
Pierwsze minuty po usłyszeniu wieści były jak koszmar, z którego nie można się obudzić. W domu zapadła cisza, a potem rozpaczliwy płacz. Telefon wciąż dzwonił. Przyjaciele, znajomi, współpracownicy próbowali dowiedzieć się, co się stało. Każde słowo, każda próba wyjaśnienia była jak rozdarcie serca. W powietrzu unosiło się niewypowiedziane pytanie. Dlaczego właśnie teraz, dlaczego w taki sposób? Znajomi wspominają, że kilka godzin przed tragedią widzieli ją uśmiechniętą, pełną życia. Jeden z nich mówił, że jej twarz emanowała spokojem, innym wydawało się, że była nieco zamyślona, jakby miała w sobie coś, czego nie chciała powiedzieć na głos. Ten obraz stał się ostatnim wspomnieniem, które powraca niczym fotografia, nie dając spokoju tym, którzy ją znali. Gdy wiadomość o śmierci Katarzyny rozeszła się wśród znajomych, reakcje były identyczne. Niedowierzanie i bunt. Wszyscy mówili, że to niemożliwe, że musiała nastąpić pomyłka. Dopiero oficjalne potwierdzenie sprawiło, że zaczęli rozumieć ogrom tragedii. Wspólne rozmowy w redakcji, płacz kolegów z pracy, cisza w studiu radiowym, gdzie jej głos rozbrzmiewał przez lata, wszystko to składało się na obraz pustki, której nikt nie potrafił wypełnić. Rodzina wspomina, że najbardziej bolesne były chwile, w których dzieci dowiadywały się o śmierci matki. Ich pytania, pełne niedowierzania i rozpaczy, były niczym cios prosto w serce. Jak wytłumaczyć stratę, której nikt nie rozumie? Jak opowiedzieć dzieciom, że ich codzienność już nigdy nie będzie taka sama? Partner Katarzyny mówił później, że to właśnie te chwile były najtrudniejsze, nie własny ból, ale konieczność patrzenia na cierpienie najbliższych. Publiczność, która kochała jej głos i czekała na jej kolejne audycje, także przeżyła szok. Widzowie i słuchacze dowiadywali się o tragedii z mediów, a komentarze pełne były łez i niedowierzania. Wszyscy mieli poczucie, że stracili kogoś, kto był częścią ich życia. Nawet ci, którzy nigdy nie spotkali jej osobiście, czuli, że wraz z jej odejściem coś się skończyło. Ten czas, tuż przed tragedią i bezpośrednio po niej, stał się cieniem, który towarzyszył rodzinie i całemu społeczeństwu. Wspomnienia ostatnich chwil, ostatnich rozmów, ostatnich gestów wracały do wszystkich niczym echo, którego nie sposób uciszyć. I to właśnie te obrazy sprawiają, że tragedia Katarzyny Stoparczyk nie jest tylko wydarzeniem medialnym, ale bolesnym doświadczeniem osobistym dla tysięcy ludzi, którzy czuli się z nią związani. Dzień pogrzebu Katarzyny Stoparczyk rozpoczął się w ciszy, która miała w sobie ciężar niewypowiedzianego smutku. Już od wczesnych godzin porannych wokół świątyni, w której odbywała się uroczystość, zaczęli gromadzić się ludzie. Przybywali nie tylko mieszkańcy okolicy, ale także osoby z najodleglejszych części Polski, które chciały osobiście oddać hołd dziennikarce.
Ulice wypełniły się białymi i czerwonymi kwiatami, zniczami i transparentami, na których widniały słowa wdzięczności i pożegnania. To było niezwykłe zjawisko. Publiczność, która przez lata była tylko odbiorcą jej głosu, teraz przyszła fizycznie uczestniczyć w jej ostatniej drodze. Przed kościołem panowała atmosfera pełna napięcia i skupienia. Ludzie szeptali między sobą wspomnienia, niektórzy milczeli ze łzami w oczach, inni trzymali zdjęcia Katarzyny, które wydrukowali specjalnie na tę okazję. Starsze kobiety ściskały różańce, młodzież, która dorastała słuchając jej audycji, miała w dłoniach kwiaty. Widać było, że jej postać łączyła pokolenia, że każdy miał w niej coś bliskiego, coś swojego. Gdy kondukt pogrzebowy ruszył, cisza stała się jeszcze bardziej przejmująca. Trumna, udekorowana skromnymi białymi różami, była niesiona powoli przez osoby z rodziny i bliskich współpracowników. Nad głowami uczestników rozbrzmiewał dźwięk dzwonów, który mieszał się z płaczem zgromadzonych. Ten moment pokazał, jak ogromny był wymiar jej odejścia. To nie była tylko strata dla rodziny, ale także dla całego kraju. Wewnątrz kościoła nie było wolnych miejsc. Ławki i korytarze wypełnili nie tylko najbliżsi, ale także przedstawiciele mediów, artyści, politycy, ludzie ze świata kultury i nauki. Każdy chciał być świadkiem tej chwili i każdy czuł, że uczestniczy w czymś historycznym. W powietrzu unosił się zapach kadzidła, który mieszał się ze świeżością kwiatów, a promienie słońca wpadające przez kolorowe witraże tworzyły atmosferę podniosłą i pełną zadumy. Homilia wygłoszona przez duchownego była głęboko poruszająca. Mówił o Katarzynie jako o osobie, która potrafiła słuchać i rozmawiać w sposób wyjątkowy, nie oceniając, lecz dając przestrzeń drugiemu człowiekowi. Podkreślał, że jej praca była służbą, a nie tylko zawodem. W jego słowach wybrzmiewała prawda, którą każdy obecny znał, że Katarzyna pozostawiła po sobie dziedzictwo, którego nie da się zmierzyć liczbami czy statystykami, bo było ono zakorzenione w sercach ludzi. Po zakończeniu homilii głos zabierali bliscy i przyjaciele. Partner wspominał o wspólnym życiu, pełnym ciepła i drobnych gestów, które dla niego były bezcenne. Mówił o jej pasji do literatury, o jej zachwycie światem, o jej zdolności do zadawania pytań, które otwierały ludzi na własne wnętrze. Łzy przerywały mu słowa, a każdy obecny czuł, że ból jest wspólny.
Koleżanki i koledzy z redakcji opowiadali o Katarzynie jako o osobie, która nigdy nie przechodziła obojętnie wobec problemów innych. Wspominali, że zawsze zostawała po godzinach, by dokończyć rozmowę, że potrafiła słuchać godzinami, że traktowała rozmówców z godnością, niezależnie od ich statusu czy poglądów. Jej współpracownicy mówili, że redakcja bez niej jest jak pusty dom, w którym brakuje najważniejszego głosu. Szczególnie wzruszającym momentem była chwila, gdy dzieci Katarzyny z drżącymi głosami podziękowały wszystkim za przybycie. Ich obecność i słowa sprawiły, że cała zgromadzona społeczność zrozumiała jeszcze bardziej wymiar osobistej tragedii. To nie była tylko śmierć dziennikarki, ale matki, partnerki, przyjaciółki. Na zewnątrz, w czasie gdy trwała uroczystość, setki osób czekały cierpliwie, by oddać hołd. Wielu z nich nie weszło do środka, ale pozostali na placu, modląc się, śpiewając ciche pieśni lub trzymając w dłoniach znicze. Był to niezwykły obraz solidarności i wspólnoty, który rzadko można zobaczyć w tak spontaniczny sposób. Po wyjściu z kościoła kondukt udał się na cmentarz. Droga była usłana kwiatami rzucanymi przez przechodniów, którzy chcieli w ten sposób okazać swoją miłość i wdzięczność. Ludzie klękali na chodnikach, a inni wykonywali znak krzyża. Cisza przerywana była tylko szlochem i odgłosem kroków. Na cmentarzu odbyła się ostatnia część uroczystości. Kiedy trumna została opuszczona do grobu, rozległ się płacz, którego nie sposób było powstrzymać. Wiele osób mówiło później, że ten moment był jak zamknięcie pewnej epoki, jak koniec czegoś, co przez lata dawało im poczucie stabilności i bliskości. Reakcje społeczne po pogrzebie były równie intensywne jak sama uroczystość. Media społecznościowe zapełniły się tysiącami wpisów, w których ludzie dzielili się wspomnieniami i zdjęciami związanymi z Katarzyną. Powstały spontaniczne inicjatywy upamiętniające jej życie. Od małych koncertów po akcje charytatywne, które miały kontynuować jej misję pomagania innym. Psychologowie komentowali, że to, co wydarzyło się po śmierci Katarzyny, pokazuje ogromną potrzebę społeczeństwa do wspólnotowego przeżywania żałoby. Ludzie, którzy często czują się samotni w codziennym życiu, nagle odnaleźli poczucie jedności w bólu i smutku. To właśnie dlatego pogrzeb i dni, które po nim nastąpiły, miały tak wielką siłę oddziaływania. Do dziś wspomina się obrazy z tego dnia.
Długie kolejki ludzi składających kwiaty na grobie, twarze pełne łez, dzieci niosące rysunki dla swojej ukochanej dziennikarki, artystów, którzy spontanicznie grali jej ulubione melodie. Wszystko to stworzyło obraz nie tylko straty, ale i niezwykłej więzi, jaka powstała między Katarzyną a jej publicznością. Śmierć Katarzyny Stoparczyk i jej pogrzeb stały się nie tylko wydarzeniem medialnym, ale także punktem odniesienia dla całego społeczeństwa. To była chwila, w której ludzie zrozumieli, że życie jednostki może mieć wpływ na miliony, że głos, który docierał do nich przez fale radiowe i ekrany telewizorów, stał się głosem przyjaciela, którego odejście boli tak, jakby utracili kogoś z rodziny. Katarzyna Stoparczyk zostawiła po sobie nie tylko wspomnienia, ale także niezliczone plany i marzenia, których nie zdążyła zrealizować. W jej notatkach znaleziono szkice nowych audycji, w których chciała oddać głos ludziom zapomnianym, tym, których codzienność rzadko trafia na łamy gazet czy anteny radiowe. Marzyła o cyklu rozmów z dziećmi, bo wierzyła, że w ich spojrzeniu na świat kryje się szczerość i prostota, których dorośli często brakuje. Chciała także stworzyć przestrzeń dla osób starszych, by mogli opowiedzieć swoje historie i przekazać doświadczenie młodszym pokoleniom. Te projekty były już bliskie realizacji, ale życie nie pozwoliło jej doprowadzić ich do końca. Przyjaciele wspominają, że Katarzyna często mówiła o potrzebie tworzenia pomostów między ludźmi. Wierzyła, że rozmowa może stać się lekarstwem na samotność i niezrozumienie, że słowo ma moc łagodzenia ran. Jej audycje miały być jeszcze bardziej otwarte na słuchaczy. Miała w planach spotkania na żywo, podczas których każdy mógłby podzielić się własną historią. W rozmowach prywatnych powtarzała, że jej największym pragnieniem jest budowanie wspólnoty opartej na empatii i szacunku. Niedokończone projekty pozostają dziś jak symbol, jak przypomnienie, że jej życie było misją, której nie dało się zamknąć w granicach jednej pracy. To były idee, które nadal mogą żyć, jeśli inni podejmą je z podobnym oddaniem i wrażliwością. Jej współpracownicy deklarują, że postarają się kontynuować część z tych planów, by pamięć o Katarzynie nie była tylko wspomnieniem, ale także inspiracją.